Siema wszystkim, z tej strony Roblox. Witam was w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars. W tym momencie jesteśmy na moim koncie, tym starym, na koncie, gdzie mam prawie dziewiętnaście tysięcy pucharków. No, miałem, proszę zobaczyć, miałem prawie dwadzieścia tysięcy, ale się nie udało, bo sezon za dwadzieścia tysięcy się wtedy skończył, już dawno to było, teraz nie grałem na tym koncie przez parę dni. Teraz musimy sobie zagrać, zagramy tą Rose'ą solo. To już są bardzo ciężkie, no nie aż takie ciężkie mecze, ale to już trzeba umieć grać na tych pięćset coś pucharkach. Co zależy też, czy mamy dobrego respa. To bym z chęcią tą skrzynkę wziął, no ale nie mogę. Kurde, teraz jest ciężko trochę. Mam na ósme miejsce, na, najlepiej kampić na razie, kampić. Siódme miejsce, dobrze. Kurna, boję się tego spajka, bo ma, może sobie bardzo łatwo szybko ulta naładować. Ma mało H P, ale jak ci dopadnie, to po tobie. Na niego trzeba uważać. On chyba poszedł na górę, ten Spike. Siódme miejsce ciągle. Kurde, niech się tam biją. O, on ma ulta, to on może mnie zwolnić i mnie całkiem zabić. Na niego trzeba uważać. Ktoś mnie ogląda, wow. Jedna osoba. Szóste miejsce. Dobrze, na razie trzeba kampić. Ja przyznaję się, moja taktyka to kampienie. Czasem trzeba. Jak to mówi V C R, znany youtuber prawie wszystkim. Czasami trzeba jednak zakampić. No, strefa się kończy pomału, kurde. Piąte miejsce, jest gitara. To bomba. Jest, jest, jest! Win! Dobrze, ledwo, ale udało się. Dobrze, pięknie, dobra, udało się cudem.
Dobrze, udało się, kurde, udało się, dobra. Teraz sobie zagramy Maxem. Maxem, no Maxem to na tą mapę to się za bardzo on nie nadaje, ale średnio nim lubię grać. Dajcie w komentarzach, czy, czy lubicie grać Maxa, czy macie w ogóle tego zadymiarza. Aha, on bije po... Co to za dziadostwo tam jest? Mortis chyba. Nie, wolę lepiej stąd spindalać. Nie lubię postaci takich. Jak ktoś gra Shelly, to i taka Rosa wyskakuje. No wiadomo, ja też grałem Rosą, ale... Szóste miejsce. W tej chwili mamy. Kurde, no, bijcie się tam. Kampienie, ja każdą postacią przyznam się, że kampię. Jak nie mamy dobrej pozycji, jak nie mamy że power cubesów, to nie radzę y, raszować na przeciwnika. Piąte miejsce, czwarte. Dobra, już mam plus cztery pucharki. Tylko nie wiadomo, że co to za dziadostwo może do mnie przyjść. O, o. Jest trzecie miejsce. Ja pierdzielę. Pierdzielę, gdzie ty jesteś? Chodź tu, kurde.
Kurde, dużo się. Dobra, to tyle na tym odcinku. Krótki taki odcinek sobie zagrałem. Może kiedyś zrobię dłuższego streama. To chyba będzie na tyle. O, akurat jest nowa mapa. Tysiące jezior. No to na, e, otworzymy skrzynkę, może wypadnie. Jest! Star Power! Jest, dobrze. Chociaż Star Power mi wypadł na tym streamie. Dobra, na dziś to tyle. Cześć.